Akcja ratunkowa gołębia.
Biała.
Ja już gadałam z jego ojcem przez telefon. Ale to ma A moja to nie jest trochę. No nie, o nie, moja. A moja się boi, że najwyżej nie padną. To właśnie dla tej Ja tam nie idę. Idziemy na kolba.
Co tam dla kogoś?
Tym patyczkiem tylko Ola. Ej, ty. On zanosił. Nie wiem, do schroniska go oddadzą.
Kurde.
A czemu ten strażak nie jedzie?
Bo gołębia pilnuje.
O, otworzyła się do mnie film.
Te krzaki powinny tam wyciąć pod tym blokiem, bo to nie przejedzie ten strażacki. Bo jakby cokolwiek się stało, trzeba ewakuować kogoś, to tutaj tylko gołąb.
O nie, Dosia, ja se patrzę.
No to patrz co.
Jak to ciężko manewrować im jest.
Dosia, czemu on nie jedzie?
Bo musi jakoś wyjechać.
Te krzaki powinny tam wyciąć i by wyjechał normalnie, ale to jest niedopuszczalne, żeby te krzaki tam rosły pod blokiem. Bo zawsze może jakaś ewakuacja konieczna, pożar czy coś. Tak samo jak teraz. Tędy trzeba im wyjechać, kurde.
Dobra. Go, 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 go.
Ledwo to się mieści na tych chodniku. Jakby trzeba było rozstawić ten podnośnik, to nawet tam nawet miejsca nie ma. Powiem.
Ciężko tu wjechać w to. Te krzaki są właśnie, które nie powinny tu rosnąć. Oni by tu przejechali prosto pod tym, pod blokiem. Od tamtej strony by zajechali.